Również
Marcin, co zrobić, jak się wobler nie mieści w pudełku?
no, skrobie składaki. No i wtedy składasz go dziada. Nadajesz mu imię składak.
Nie, Marcin składa woblera, bo pęk.
Nie interesuj się tam. One zawsze pękają, bo to jest składany do pudełka. Robisz mu tak. Oj, poczekaj, bo tu krętlik wessało. Powinienem go odpiąć do serwisu. O, patrz. Robisz tak i już działa. Oj. O, naprawiony. <laughs> Jak masz małe pudełka.
No zimno mi w stopy.
To powąchaj moje.
Myślisz, że uleczymy to? O, już tam Niemcy wstały. No będą nas bombardować jak na drugiej wojnie.
<laughs> Chyba pierdziochy. Jak się pali. Jakiś tu klej był.
Masz, bo czy nie? Pauzuję. Po pięciu minutach o, po znalezieniu znale, z dupa Jasiu pierdzi Stasiu, znalazł się klej.
<laughs> Mówisz jak ten.
<laughs> No i teraz trzeba tak. Łepek odsunąć. Co kropelka sklei, sklei, żaden sum nie rozklei.
Ups.
Nie przejmuj się, sztany pobrudziłeś. Młodemu jakbyś podłogę pobrudził klejem, to byś był wygnany. O, i teraz.
Jak pogna pognaniec, czy jak on tam.
<laughs>
No, woblery tak się
No i czekamy dziesięć sekund i można łowić.
wolno nęcić. No i wobler już jest złożony z dwóch na jeden.
Proszę.
Dziękuję.
Tam konkurencja o świetle księżyca po ławie. No, już można łowić? Płyniemy stąd czy nie?
Coś mi tu nie doszło.
To? Co ci nie doszło? Dobra, to się zateguje tam.
Tamtego.
Po to Bóg stworzył oko, żeby robić na oko tam.
O.
Jest dobrze.
Teraz.
Podmuchać szybciutko, już się nadaje?
No, mordo, no jeszcze słabe te kleje teraz robią w tych czasach. Widać tu było, że nastąpiło pęknięcie jakie?
Możesz wystawić na Jerbaita na giełdę, tam pójdzie wszystko.
Klasyków.
<laughs> Giełda klasyku. To musisz na, do Spały pojechać. To chyba antyk. Jak działa już?
Jeszcze chwilka, bo jest jakiś przymrozek.
Tak? Podmuchać, podmuchać. Czemu jest tak, że jak robisz fu, to leci zimne, jak robisz ha, to leci gorące?
O. Tu nas zastygnie najpierw.
Tada, <laughs> już się na...
Teraz zobaczymy, czy chodzi. Może coś trzeba podgiąć.
Chodzi jak nowy.
O, muszę go tu przegiąć.
Tada!